Dzisiaj Wam pokażę, jak będę wymieniał dyski w mojej obecnej konfiguracji, czyli w nasie. Mam włożone pięć dysków i teraz wymienię je na sześć dysków S S D. Oczywiście operację trzeba przeprowadzić na wyłączonym nasie. Plusem jest to, że konfiguracja zapisuje się na dyskach utworzonego nasa, a więc moja konfiguracja na dyskach talerzowych będzie zapisana. Ważne jest, żeby dyski sobie ponumerować, żeby włożyć je w odpowiedniej kolejności do naszego Synology, czyli dysk, który był włożony do pierwszego zatoku, musi znaleźć się w pierwszym zatoku. Ok, wyciągamy nasz pierwszy dysk, kładziemy nasz dysk, zapisujemy, numerujemy go jako numer jeden. No i teraz możemy wymienić go na dysk S S D. Wymiana tutaj naszego dysku, tak, wymieniamy na dysk S S D, jest to oznaczenie, e, oznaczenie numer S A T pięć dwa dwa jeden trzy osiem cztery zero G, czyli jest to dysk S S D dwa i pół cala o pojemności trzy przecinek osiem terabajta. Ok, połóżmy sobie go na razie z boku, ten dysk. Musimy wymienić i wyciągnąć nasz stary dysk i on w żaden sposób nie jest tu przykręcany, jest tylko mocowany tutaj na te dodatkowe uchwyty. Trzeba je po prostu czymś płaskim sobie tutaj podważyć. Podważamy te boczne blokadki, wyciągamy delikatnie, żeby nie ułamać. Z drugiej strony dokładnie to samo robimy, wyciągamy i nasz dysk, już tutaj uwaga, jest luźny, jest luźny. Oczywiście tu uważamy, gumeczki go troszeczkę blokują, odkładamy sobie na miejsce i możemy przykręcić nasz kolejny dysk. Dysk przyszedł w takim opakowaniu tutaj. Oczywiście jest to elektryczne opakowanie, które chroni przed przepięciami. Wyciągamy nasz dysk. Tutaj jest lekko sklejony u góry, więc wyciągamy go z opakowania. Tak. No i montujemy nasz dysk. Tym przodem pokazujemy. Tak. Jak widzicie, jest to dokładnie ta seria z opakowania, czyli nasze S T A pięć dwa dwa jeden seria. Ok, montujemy nasz dysk. Montowanie dysku w przypadku dysku S S D będzie to troszeczkę trudniejsze, bo trzeba go dopasować tu w te istniejące rowki i on będzie mniej więcej w tą stronę zamontowany, po prostu naklejką do przodu. Oczywiście my go przykręcamy tutaj z tej strony, mocując go dokładnie na te nasze tutaj cztery śruby.
Dokładnie w tych miejscach. Montujemy, oczywiście przykręcamy, nie da go się źle założyć, bo jest to w tym przypadku już tutaj sprofilowane, więc można go założyć tylko w jeden prawidłowy sposób. Śrubek oczywiście w zestawie nie było, musiałem się posiłkować własnymi zapasami. Szkoda, że w tak drogim dysku nie dają tych śrubek. Oczywiście nie trzeba dokręcać mocno, jak poczujemy opór, po prostu kończymy przykręcanie. Nie trzeba dokręcać na siłę. Dyski S S D to jest zapis cyfrowy, nie jest zapis mechaniczny, nie lata nam żadna głowica, więc one też nie muszą być mocno przykręcone. Wystarczy, że tak jak powiedziałem, poczujemy opór i nie ma sensu dalej mocno dokręcać. I jak możemy sobie zauważyć, montaż jest bardzo prosty, intuicyjny. Trzeba tylko uważać, żeby właśnie nam nie uciekła śrubka. Jak nam ucieknie śrubka, to ją podnosimy, a jak nie, to bierzemy z zapasu, który mamy przygotowany, który leży u nas na stole. O, odnalazła się śrubka, więc nie będziemy musieli brać z zapasu. Mamy naszą śrubkę, wszystko jest. Przystępujemy do, do przykręcenia. Mamy przykręcone i teraz jeszcze potrzebujemy podpisać nasz dysk, że też będzie numer jeden. Robimy to w takim celu, że jeżeli będziemy coś chcieli przywrócić, postaw jedynkę. Jeżeli będziemy chcieli coś przywrócić z naszej poprzedniej kopii, to już będziemy mieli po prostu to przygotowane i będziemy mieli odpowiednio już oznaczone dyski, więc nie będziemy się tym martwić. Montaż naszego dysku też jest bardzo prosty. Po prostu go wkładamy leciutko, przyciskamy. Oczywiście możemy zamontować tutaj te nasze prowadnice, które wcześniej były i tutaj po zamontowaniu dysku S S D pojawia się taki problem, że te tutaj głowice, które montowały nasz dysk twardy, talerzowy, są lekko po prostu wystające i musimy to zamontować w ten sposób. Zobaczymy, czy się będzie wszystko trzymać. Montujemy. Jeżeli macie tak jak ja problem, to dolną szynę można wyciągnąć i wtedy bez problemu zamontujemy nasz dysk. Oczywiście warto go zablokować tak, żeby w tym przypadku nam nie wyszedł, oczywiście odpowiednim kluczykiem. Operację powtarzamy dla następnych dysków w ten sam sposób.
Dwa. No ok. Dysk podpisany kolejny. Otwieramy następny. Tutaj te dyski przychodzą z takim dodatkowym zabezpieczeniem. Warto nożem je rozciąć. Warto to otworzyć nożem, żeby w tym przypadku przeciąć tą folię, która po prostu blokuje nam dysk. No i oczywiście dysk wyciągamy. No i znowu wymieniamy nasz dysk. Oczywiście znów pamiętamy o tych blokadach tutaj. Tak, i zaraz wymienimy na ten dysk nasz S S D. Mamy dysk oczywiście oznaczony numerem dwa. Odkładamy na naszą kupkę wstydu z boku. No i znowu montujemy, tak? Pamiętamy, że dysk, jeszcze raz przypominam, etykietą do przodu odwracamy i celujemy w otwory, tak żeby odpowiednio dopasować nasze śruby. Okay. Mamy przykręcone. Oczywiście pamiętamy znowu o tej górnej blokadzie, żeby ją zamontować.
Jeszcze tutaj trzeba
Tak, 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 zaraz zaznaczymy numer. Oczywiście racja, numerek dwa. Zapisz ładnie. Mamy oznaczone numerem dwa. No i tak jak mówię, ta dolna szyna, oczywiście ona nie wchodzi tu. No jak widzimy, ten bolec po prostu haczy o dysk, a niestety nie mamy tutaj dziury, więc dolną szynę pomijamy. Montujemy nasz dysk
powiedz.
i następny numerek trzy. No i ściągamy nasze szyny zabezpieczające. Odkładamy nasz dysk z boku.
No, dobrze pamiętasz.
I koniec. Hmm. Powiem, że zajęło to wieczność.
No, zamknij. Hmm. Numerek cztery.
O.
To możesz wyciągać dysk następny. Podaj mi się, bo tam gąbeczka taka poleciała, widzisz ją? Mhm.
Nagrywamy na żywo.
Czasami te gąbki wypadają, warto je umieścić z powrotem tam, gdzie były. Oczywiście nie jest to takie łatwe.
Później chcę sobie.
I jak umieściliśmy tą gumeczkę w środku, to wracamy do montowania naszego dysku.
Jaki numerek?
Co?
I jaki numerek tu napiszemy?
Pięć.
Dokładnie, numer pięć.
Pięć to pięć. No nareszcie.
Pamiętamy o szynie.
Szyna? Szyna dla tramwaja.
I zamykamy kluczykiem.
W którą stronę, bo zapomniałem.
Tak samo jak piątkę, tylko że brzuszek ma zamknięty.
Aha.
Na złoto jest bardziej dobra.
I numer sześć.
O jest, no już się skończyło.
Wkładamy i zamykamy.
A. Już myślałem, że, że tego, do rana będziemy to robić. To nic mądre.
Jeszcze miałem dyski M dwa o oznaczeniu dwadzieścia dwa osiemdziesiąt N V M E S S D, jednak ja już je wcześniej zamontowałem, były one wraz z dyskami talerzowymi i będą służyć jako cache. Oczywiście mam dwa takie dyski po osiemset giga każdy. Czas teraz uruchomić to maleństwo.